Dzień dobry, Kasia Cymerman, dyrektor do spraw personalnych Microsoft w Polsce. Moim gościem jest Alena Beszter, zastępca dyrektora Centrum Doskonalenia Kompetencji Bank PKO BP. Cześć, Alena.
Cześć, Kasiu.
Przede wszystkim bardzo Ci dziękuję, że przyjęłaś moje zaproszenie. Ostatnie półtora roku to była prawdziwa rewolucja na rynku pracy. Te ostatnie półtora roku zmobilizowało wiele firm do przejścia na tryb zdalny, tudzież tryb hybrydowy, który, jak wynika z badań, zostanie z nami na dłużej. Jego elementem jest zmiana kultury pracy oraz podejście, zupełnie inne podejście do takiego ciągłego uczenia się. No i teraz pytanie właśnie, jak zachęcić do tego pracowników, jak zmotywować ich do przekwalifikowania się, rozwijania kompetencji i chyba z mojego punktu widzenia najtrudniejszej rzeczy, czyli oduczenia się tych kompetencji, które są już nam dzisiaj, czy nawyków, które są nam dzisiaj niepotrzebne.
Ta sytuacja, która jest w tej chwili, jest, myślę, dla wielu z nas dużo większym wyzwaniem niż ta, która była półtora roku temu, kiedy wszyscy musieliśmy po prostu pójść do domu i pracować zdalnie. I teraz ja w PKO Banku Polskim zajmuję się rzeczywiście doskonaleniem kompetencji i taka recepta o to, o co mnie pytałaś, dla mnie w pierwszej kolejności jest taka, żeby to dla ludzi było wartościowe i żeby to im się opłacało. Czyli musimy ułożyć tą drogę rozwoju tak, aby nie było to incydentalne szkolenie, incydentalne działanie, ale żeby to była droga do jakiegoś celu. I teraz ta droga do celu, no to droga do posiadania jakiegoś nowego być może zawodu albo poszerzenia swoich kompetencji na tym stanowisku, na którym dana osoba jest. I ja ostatnio byłam u fryzjera i rozmawiałam ze swoją fryzjerką, która powiedziała mi, a ja bym nie przetrwała tej pandemii, gdyby nie to, że oprócz tego, że jestem fryzjerką, to też dystrybuuję kosmetyki i mam swój sklep internetowy. I teraz ta jej wielozadaniowość, multidyscyplinarność uratowała ją przed pogorszeniem jakości życia. Zatem ja zawsze będę powtarzała, że warto, naprawdę warto być Ciekawym świata, warto mieć różne kompetencje, czasami bardzo różne, a tak, żeby można było dziś pracować w jednej roli, a potem w zupełnie innej. I teraz, kiedy weszła do nas na stałe praca hybrydowa, praca zdalna, kompletnie zglobalizował nam się rynek pracy. A my już nie musimy szukać pracy tylko w tym mieście, w którym jesteśmy. Nie ograniczamy swoich kompetencji, nie dostosowujemy ich do tego miejsca, w którym jesteśmy, ale tak naprawdę do całego kraju albo być może nawet całego świata.
Jasne.
Tak? I jakby poszukujemy takich kompetencji, poszukujemy dla siebie takich kompetencji, takiej roli, która mogłaby być dla nas też pasją. Ja zawsze ludzi zachęcam do tego, żeby rozwijali się i kształcili w tym kierunku, która jest dla nich pasją. I teraz mają taką naprawdę fantastyczną okazję do tego, żeby pomyśleć, czy ta praca jest moją pasją, czy warto może nauczyć się czegoś nowego.
Nawet w ramach własnej firmy przebranżowić się i zdobyć nowe kompetencje.
Dokładnie tak. Ludziom trzeba teraz zaoferować taką formę uczenia, żeby ich zachęcić do tego, która będzie dla nich atrakcyjna. Bo pandemia też nas nauczyła tego, że mamy do dyspozycji bardzo różne narzędzia. I też ludzie nauczyli się sami innego stylu uczenia. To nie jest tylko uczenie się w salach szkoleniowych.
Tradycyjne.
Dokładnie tak, ale to jest uczenie się na platformach wiedzy. Tak, my szkolimy się z technologii chmurowych Microsoft, właśnie korzystając z super platformy. My wykorzystujemy krótkie formy, my szkolimy się e-learningiem, my też budujemy wirtualne studio, które pozwoli w bardzo atrakcyjny sposób przekazać informacje, przekazać wiedzę. Natomiast generalna zasada jest taka, że ludzie się powinni uczyć też w takiej formie, w jakiej to jest dla nich najbardziej atrakcyjne i korzystne. Kiedyś uczyliśmy się w pracy, a teraz uczymy się w trakcie pracy. To są troszeczkę inne rzeczy. I dla nas naturalnym powinno być, że wykonujemy jakieś zadanie i przy okazji sięgamy do jakiejś bazy wiedzy, która spowoduje, że to zadanie nam się łatwiej wykonuje.
I mało tego, to jak mówimy o elastycznej formie pracy, to też jest elastyczna forma uczenia się dostosowana do naszych predyspozycji, potrzeb. Ale mam do Ciebie też takie jeszcze pytanie, bo z mojego doświadczenia wynika, że rola menadżera jest niezmiernie ważna w tej zmianie i dostosowaniu się właśnie do nowych warunków pracy i przede wszystkim można osiągnąć Poprzez menadżerów efekt skali.
Dokładnie tak.
Jednocześnie 20% respondentów naszego badania mówi, że menadżerowie nie dobrze sprawdzają się w tej roli. I jak wesprzeć właśnie menadżerów, którzy mogą tak naprawdę wpłynąć na całą resztę organizacji, na kulturę organizacyjną właśnie w procesie tej zmiany. Co wy jako bank robicie?
Robimy kilka różnych działań. Po pierwsze, projektujemy szkolenia, ale projektujemy te szkolenia nie pytając menadżerów o to, aby w perspektywie następnego roku powiedzieli nam, z czego chcą się szkolić. Bo to się naprawdę od dawna nie udawało, tylko staramy się zaprojektować szkolenia dla ich pracowników także w oparciu o dane. Tak? Czyli na przykład mamy wdrożone Teamsy i przy okazji wdrażania Teamsów musieliśmy wdrożyć systemy, które monitorują, w jaki sposób te Teamsy są wykorzystywane. Czy na pewno zawsze jest połączenie, czy one dobrze działają. I na tej podstawie możemy zaproponować szkolenia także dla menadżerów, które spowodują, że będą oni w lepszy sposób narzędzia do komunikacji zdalnej wykorzystywać, żeby budować zespół, żeby wspierać, żeby tworzyć jak najlepszą atmosferę pracy. Bo te narzędzia do zdalnej komunikacji, one bardzo dużo dają, one na bardzo dużo pozwalają, natomiast my w momencie, kiedy one zostały wdrożone, byliśmy zobligowani do tego, żeby nauczyć się tych podstawowych funkcji i szybko biegliśmy dalej. A tutaj trzeba na sekundkę się wycofać i zobaczyć, tak, być może są jakieś narzędzia, które mi pomogą. Druga rzecz, a jeśli pozwolisz, druga rzecz to ja jestem absolutną fanką przekazywania naprawdę dużego empowermentu dla menadżerów. To menadżer musi wiedzieć, w jaki sposób zorganizować pracę swojego zespołu, w jaki sposób zarządzić zadaniami tak, aby nie musieć sprawdzać, czy ktoś jest aktywny, czy nieaktywny, ale aby po efekcie móc poznać, czy to zadanie zostało dobrze wykonane. I praca zdalna i generalnie tak, to nasze przesłanie dla menedżerów jest takie, że to ty musisz w swoim zespole organizować tą pracę zdalną i organizować pracę hybrydową i organizować pracę w biurze tak, aby ten moment, w którym jesteście w biurze, był Z największą korzyścią dla całego zespołu, wzmagał ich kreatywność, budował zespół, natomiast cała reszta zadań, która może być wykonana zdalnie, żeby była wykonana zdalnie. I tego staramy się uczyć naszych menedżerów.
Ale bardzo Ci dziękuję. To jest po prostu temat rzeka, zwłaszcza ten obszar kompetencji niezmiernie ciekawy w tych czasach. Ale takie dwie rzeczy sobie tutaj wyłapałam i mam nadzieję, że posłużą jako inspiracja dla innych, że przede wszystkim trzeba działać intencjonalnie, tak? A w tym bardzo z drugiej strony pomagają twarde dane, które pozwalają nam precyzyjnie działać w obszarach, które przynoszą nam efekt. Także jeszcze raz bardzo Ci dziękuję i wszystkiego dobrego.
Punkt. Bardzo dziękuję.